Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamy trzecią niedzielę po objawieniu pańskim, zwaną od kilkudziesięciu lat trzecią niedzielą w ciągu roku, lub mniej poprawnie trzecią niedzielą zwykłą. I ta niedziela przynosi nam perykopę ewangeliczną sklejoną z dwóch fragmentów Ewangelii według świętego Łukasza, która w tym roku liturgicznym będzie czytana najczęściej, bo w cyklu czytań niedzielnych mamy tak zwany rok C, oparty właśnie na Łukaszowej redakcji Ewangelii. I dziś właśnie przytacza się prolog tej Ewangelii, sklejony z późniejszą, bo pochodzącą z rozdziału czwartego opowieścią o wydarzeniach w rodzinnym Nazarecie. Zacznijmy od tego prologu. Tam święty Łukasz, który był doskonałym pisarzem, znawcy starożytnej Greki mówią, że właśnie jego wersja Ewangelii jest literacko najlepsza, tłumaczy swój zamiar. Tłumaczy też, kim jest w najprostszych słowach, ale wyczerpująco. Albo raczej tłumaczy, kim nie jest. Tworząc bowiem opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały za ziemskiego życia Chrystusa, Łukasz chce je przekazać tak, jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami Słowa. Tak pisze. Można w tym odczytywać bardzo istotną cechę Ewangelii. Ona nie została przez Chrystusa podyktowana. Ona została napisana Jego własnym życiem, które przebiegało na oczach świadków, uczniów, których On sam powołał. Chrystus nie chciał więc, by chrześcijaństwo było religią księgi. Owszem, księgi zostały później napisane jako pomoc dla ludzkiej ulotnej pamięci, ale przesłanie, objawienie Boga, które dokonało się w Chrystusie, nie jest księgą spisaną. Jest żywą osobą Jezusa Chrystusa, który żył na ziemi wobec świadków, których powołał, by przekazywali to objawienie dalej. I tu właśnie, jeśli to dobrze przemyślimy, najlepiej widać fałsz protestanckiego stanowiska sola scriptura. Nie scriptura, nie pismo, tylko osoba boska jest objawieniem, a spisana Ewangelia, spisana Biblia pismem, owszem świętym, owszem natchnionym, ale nie wyczerpującym nieskończonego bogactwa osoby, która pokazana została świadkom.
I teraz ta osoba staje w swym rodzinnym Nazarecie podczas liturgii słowa. W żydowskich nabożeństwach w synagogach czytano fragment z prawa, czyli z pięcioksięgu, i fragment z proroków. I właśnie o przeczytanie tej lekcji z proroków poproszono Jezusa. Pamiętamy, że przeczytał mesjańskie proroctwo Izajasza i następnie uczynił tu w Nazarecie coś, co czynił niebywale rzadko, w mądrości swojej ostrożnie szafując tą informacją. Powiedział mianowicie coś, w czego znaczenie, czego znaczenie trzeba odczytać jako samo objawienie, jako powiedzenie bez ogródek. Tak, to jest proroctwo o mnie. I co było dalej? Z czytania mszalnego już się tego nie dowiemy, ale przecież pamiętamy. Nie uwierzyli mu. I padły te gorzkie słowa, że prorocy zawsze byli lekceważeni w swojej ojczyźnie, że Eliasz został posłany do wdowy w Sydonie, a nie w Izraelu, że Elizeusz uzdrowił Syryjczyka, a nie Żyda. Jezus nie postąpił tu politycznie. Wiedział, że to wzbudzi gniew. Chcieli go nawet strącić z urwiska, ale to nie była jeszcze jego godzina. Święty Łukasz lakonicznie pisze, bez szczegółów, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Ale trzeba w tym zauważyć tę samą cały czas optykę w Ewangelii Łukasza. Orędzie Jezusa to On sam. Tego właśnie w Nazarecie nie przyjęto. Jan Paweł drugi genialnie to podkreśla w Redemptoris Missio. Jezus nie tyle nawet głosi dobrą nowinę, On po prostu jest dobrą nowiną. Papież pisze tak: skoro Chrystus jest dobrą nowiną, zachodzi w nim tożsamość między posłaniem i posłanym, między tym, co mówi, co czyni i kim jest. I na zakończenie, w tym proroctwie Izajasza, które Jezus czytał, jest rok łaski Pana. Odnosi się do, to do żydowskiego roku jubileuszowego, obchodzonego tam co pięćdziesiąt lat. Chrystus za Izajaszem porównuje swoje przyjście do tego roku łaski. Kościół Chrystusowy kontynuuje tę tradycję. Czyni to nawet częściej, co dwadzieścia pięć lat. I właśnie mamy ten rok jubileuszowy. Korzystajmy z tego, że Pan jest blisko. Mamy rok łaski Pana. Dobrej niedzieli wszystkim.